Witajcie moje kochane panny, zapraszam Was na prognozę na lipiec. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, więc nie z każdym będzie rezonować, nie z każdym będzie pasować. Bierzecie to, co do Was będzie pasować i rezonować, tak? Karty już mogą pokazywać pewne sytuacje, więc dlatego yy, no, każdy niech weźmie do swojej sytuacji, tak? E, oczywiście złoty tarot zobaczy, co pokazują karty na spodzie talii. Dla Was zrobiłam czytanie z karty o, y, z wikingów. A co? Nie można? Można. Słuchajcie, oczywiście będę dopytywała kart, tak? Co niektóre karty, dlaczego, co, jak, e, co może się wydarzyć, żeby dały większy obraz, a Wy macie wziąć tylko do swojej sytuacji. Na spodzie talii macie siedem buław, czyli będziecie odbierać ataki od innych osób, czyli działania, będziecie też i bronić swojego, tak? Tu macie pięć mieczy, czyli dostaniecie pięć monet, nie, pięć buław i rydwan, czyli będą jakieś nagłe wiadomości, gdzie będziecie mieć konflikt i będziecie mm, może mieli nawet blokadę też i w sobie, tak? Bo tu karty pokazują, że ktoś do Was przyjedzie lub napisze, ale to będzie nagła wiadomość po jakimś złym uczynkach, czyli pięć mieczy, czyli ktoś, e, słuchajcie, jeżeli taka osoba e, się e, odezwie, a wcześniej nie była, nie było kontaktu, uważajcie, bo ta osoba wróci, napisze, ale Wam napisze, żeby Was e, po prostu też i zranić, tak? Jest to osoba, która się też e, przygląda, e, albo Wy lub ona już jeden cios zadaliście i teraz ona czeka, żeby albo ona, albo Wy czekacie, żeby jedno z drugim e, sobie coś wyjaśniło. Tutaj będą w jakimś tym kierunku działania. Słuchajcie, ktoś Was naprawdę zrani, ale to będą działania takie, że em, konflikt i nie zrani Was tak, że będziecie poranione czy cokolwiek. Nie. Zrani Was tak, słowem, może Was obrazić i Wy będziecie rozczarowani tymi jego czy jej atakami. O. Tutaj chodzi na pewno o jakieś też i rodzeństwo, rodzinę, coś jest z tym związane. E, teraz tak, kochani, u Was się coś zakończyło. To jest raz, to chcę powiedzieć. Ale tutaj też ktoś powraca po, po jakimś zmianach, po jakimś, po jakiejś tej transformacji przyszedł. Ale też u Was odchodzą sprawy takie, które Was też przytłaczały, tak? Bo tutaj widzę osobę, która jest bardzo przytłoczona też pewnymi sprawami, może być sprawami urzędowymi, ale tutaj ktoś wziął też na swoje barki za dużo obowiązków. Jeżeli macie e, gdzie macie na przykład rozwód, kochani, nie możecie iść, że wy macie tylko też i dzieci, czy te dziecko zostaje tylko o, pod moją opieką. Jedno i drugie musicie się zajmować, e, e, kochani, razem, e, znaczy razem, wiecie, pół na pół. A dlaczego? Bo na swoje barki weźmiecie też jeszcze inne obowiązki, że nie, daj, nie dacie rady. Możliwe, że na pewno tutaj jest osoba, która jest bardzo samotna, do takiej osoby przyjdzie jakaś propozycja. Ja bym przyjrzała się tej propozycji. A dlaczego? Ktoś Wam będzie oferował większy zarobek lub ktoś cokolwiek będzie Wam ofer- o tego ofiarował. Uważajcie, bo to jest osoba, która nie do końca jest szczera, tak? I tu karty podpowiadają, e, że Wy musicie przejrzeć, bo jest to osoba taka dwulicowa. Macie siedem mieczy, czyli karty już Wam e, mówią. I słuchajcie, jest to osoba, która się e, przygląda. Powiem Wam szczerze, przygląda się i ona będzie działać. E, Ona ma w sobie też i dużo emocji. E, wszystkiego tu karty pokazują, że też na taką osobę musicie uważać, bo ona jest dwulicowa. Słuchajcie, jest mężczyzna, który ma swoją własną firmę, może zajmować się, no nie wiem, taki, że jest umuroso, no, muruskiem takim. Tu karty pokazują, że będzie miał jakiś konflikt lub kobieta ma z taką, z taką osobą konflikt. Jest to facet, który na przykład jest, przypuśćmy, kominiarzem, jest mechanikiem, jest facetem, gdzieś się zawsze ubrudzi, od razu Wam powiem. Ma pieniądze, ma stabilizację. Tu jest silny konflikt w małżeństwie, w związku, ale i dla Was też się zaświeci słońce. Tylko musicie uwierzyć w to. A dlaczego? Bo macie w swoim otoczeniu osobę dwulicową i to jest ukryte. Jest karta księżyc u osoby z zewnątrz. Dlatego uważajcie, bo ktoś nie do końca Wam będzie e, mówił e, prawdy. A dlaczego? Połączcie siedem mieczy macie na, e, w myślach, czyli ktoś się przygląda i nie do końca chce Wam powiedzieć to, co tylko chce Wam powiedzieć, a resztę Wam nic nie powie. I karta księżyc, że ktoś stoi i masz wybór, albo to, albo to, albo pokazuje, tak? I tutaj jest coś ukryte, nie do końca e, bym w to wchodziła. Pokazuje mi się wisielec odwrócony, dlatego będą kontakty, powiem szczerze, e, z tymi, które mieliście zawieszone, będą odwieszone. E, muszę powiedzieć, że ktoś jest w ciąży z ciążą bliźniaczą. Jeżeli tak, gratuluję. I poród może być szybciej, od razu Wam powiem. E, Teraz tak, jest e, kobieta, która jest w związku małżeńskim, czuje się, a w związkach opowiem, będę mówiła, czuje się samotna, jej, jej e, osoba dobrze doradza, jest to osoba taka e, no, bardzo dobra, ale ona i tak jeszcze i tak do końca nie dostrzega. Może nie jest ufna, tak? Dużo analizuje. Tu pustelnika macie, to kochani, pustelnik jest to osoba duchowa, więc tutaj jakieś zmiany będą. E, kochani, jeżeli jest jakie, a na pewno są panny, które cokolwiek zakończyły, karty mówią tutaj, że przyjdzie na was też i pora, e, ale wy się możecie czuć jako samotni i przez tą samotność możecie też pewnych rzeczy nie dostrzegać. Ktoś wam będzie coś ofiarował, uważajcie. Dlaczego? Bo ktoś chce wam coś dać, ale coś w zamian, tak? Karty mówią, że dacie radę, pójdziecie do przodu, tak? Słońce, tylko uważajcie. Słońce jest to karta mówiąca, że świecie, a możecie mieć problem z, na, z rodziną, siostrą, z bratem, z taką bliższą rodziną będziecie mieć problem, coś jest ukryte i te szczęście nie będzie trwało długo. Mhm. Coś jest ukryte przy partnerze, od razu wam powiem. Jest to partner, który lubi, ma dużo emocji, to jest raz, ma zdolności zarabiania, ale jest to facet, który chce być też i podziwiany, tak? I dopytujemy, dopytujemy pustelnika, a dobra, to śmierć na sytuacji. To nie, to, to jest obrazek. Siódemka, rydwan. Jakieś wiadomości przyjdą, naprawdę przyjdą wiadomości, jakaś podróż się szykuje. Uważajcie, jeżeli się wybieracie z osobą, e, która e, jest wam bliższa, czy cokolwiek, uważajcie, bo z nią możecie zakończyć no, e, bycia rodziną, czy tam ze zna-, zna-, znajomi. Tu z taką osobą e, zakończycie. Jest osoba, która dostanie jakąś wiadomość, takie, no wiadomość będzie, ale też takie olśnienie, tak? Mhm. Jest to osoba taka, która ma swoje zasady, tak? Ale kochani, też ma dużą intuicję, ale jej nie dostrzega. Pustelnik. Sześć kielichów. No, dla niektórych będzie powrót osoby z przyszłości, to jest raz. Możliwe, że wy lub ta osoba ma w sobie dużo pomocy. Powiem tak, albo wy, albo macie osobę taką przy sobie, gdzie lubi pomagać, gdzie lubi dawać taką osobą, albo w rodzinie ktoś wam dużo pomaga, takie te, może z wami gdzieś jechać. Karty pokazują, że tak na, naprawdę ta osoba jest cholernie, cholernie, jeszcze raz powiem wam szczerze, cholernie samotna. Pomaga innym, ale tak naprawdę jest zamknięta w sobie. I tutaj jest osoba, która chce to wykorzystać.
Dziewięć buław, czyli ktoś się wam przygląda i ktoś będzie wam coś oferował, lub wy się komuś przygląda, przyglądacie, będziecie chcieli ofiarować komuś, yy, czy pracę, czy coś, będą jakieś działania, słuchajcie, ale słuchajcie, to będzie związane tutaj z tą, z tą osobą, od razu wam powiem. Sprawiedliwość odchodzi do przeszłości i paź mieczy. Słuchajcie, yy, co ja mam wam powiedzieć? Macie osobę dwulicową, o, która zbiera informacje i wy będziecie przytłoczeni z jakąś informacją. Dlatego nie widzicie tego, co powinniście widzieć, tylko widzicie to, przepraszam, to tylko to, co chcecie, tak? E, tak powierzchownie, o, tak powiem. Siedem mieczy. Dlaczego jest? No, będziecie mieć rozmowę z osobą trzecią i słuchajcie, są dwa miecze. Wy czegoś nie widzicie, że ktoś was będzie chciał rozdzielić lub ktoś was rozdzielił po to, żeby mm, no, nie był do końca szczery. Jest to osoba taka wysoka, jest to osoba, która, e, kochani, jest wredna. Wredna, fałszywa. Na taką osobę uważajcie. No właśnie. Aha. Powiem tak, jest osoba i to jest, yy, będę mówiła jako facet, yy, która ma pieniądze, która ma stabilizację, a i się rozwija, a jego druga strona jest bardzo samotna i potrzebuje wsparcia i od tego mężczyzny nie ma wsparcia. E, kochani, e, u was jest słońce, więc jakaś komunikacja, ale coś fajnego do was przyjdzie i o, komunikacja, ale mówiłam, uważajcie, bo to słońce świeci, nie? Ta osoba powróci po to, żeby was zranić lub wam coś powie. Możliwe, że to jest ten partner wasz, tak? Księżyc. Mhm. Słuchajcie, macie osobę, która jest dwulicowa, która coś ukrywa i to sam już kapłan o tym mówi, bo ktoś y, y, widzi, że coś się dla niego y, no, narodziło coś nowego, czyli trzy buławy mi wypadły, czyli y, ktoś idzie w nowe, dlatego że znalazł przynętę, tak? I cały czas siedział i obserwował, a i karty mówią, że będzie działanie. Wisielec. Mhm. Ktoś, no wszystko spojrzycie na sprawę z innej strony. Możliwe, że po rozmowie, po tym wszystkim, kochani, będziecie niezadowoleni.
Przepraszam, będziecie bardzo niezadowoleni, będziecie się kurczowo trzymać swego, będzie, spojrzycie na sprawę, na sytuację z innej e, strony. Może dlatego, że u was jest dużo takiej naiwności, tak? No. Wiecie co, ktoś, wa-, ktoś was obserwuje lub wy kogoś i ta osoba ma bardzo cholerny konflikt w sobie. Możliwe, że ona was zdradziła, oszukała. Tu karty pokazują, że będzie komunikacja, ale macie się kierować też intuicją, bo dwa miecze, tak? Ktoś może was chce rozłączyć też z innego związku, dlatego moje kochane panny musicie uważać. Jeszcze zobaczę pięć buław i, i będzie karta wyboru. Tutaj będziemy... Oj, oj, panny, ktoś się przygląda jed-, no, jednej osobie, yy, albo no, panu lub pani. Tu karty pokazują, że ta osoba ma wybór i ta osoba wybierze albo wy, albo ktoś z nich będzie miał wybór. Bo uuu. Słuchajcie, jeżeli macie partnera, to robicie jedno i to samo, to jest raz, ale jesteście na jego zachcianki i tak naprawdę pokazujecie się, że czujecie cholernie, cholernie się pusto. A dlaczego? Dlatego, że serduszka wy dajecie dużo od siebie, a ta osoba tylko bierze. Ta osoba tylko sprawdza się, znaczy sprawdza, lubi kasę, kasę, tak? To karty pokazują, że albo wy, albo ta druga osoba pójdzie w coś nowe, to wpierdzieli się. No, słuchajcie, będzie ta osoba, osoby z zewnątrz, macie e, e, księżyc, czyli coś jest ukryte, to jest raz. W waszym otoczeniu jest osoba, która jest dwulicowa, jest to osoba, która ma jakieś urojenia, dlatego, kochani, uważajcie na tą osobę, dlatego że ona pokazuje, że ona chce atak czy działania z waszej strony, tak? Dlatego musicie, moje drogie panny, uważać. Ktoś ma duże spełnienie i tutaj jest kobieta, która ma duże możliwości, a czuje się cholernie samotna przez mężczyznę, bo jej mężczyzna lubi, no nie wiem, w pracę i lubi postawić na, so, na swoim. I przesłanie wam zrobię, bo u was szybko powiedziałam. Złotego tarota, co macie zrobić? Mak, oj, tam wyszedł mak i tu mak.
No, będziecie mieć konflikt, jakieś te przyjdą. Słuchajcie, nie będę dopytywała dalej i poprosiłam karty, żeby mi powtórzyły, co u Was się stanie. Jeszcze złoty tarot tutaj poprawił. Macie maga, czyli jeżeli chodzi o pracę, to będziecie mieć konflikt w pracy. Uważajcie, bo ktoś Wam może ładnie, pięknie czarować, co mówią mi tutaj już pięć, dwie karty, a szykuje na Was pułapkę i jesteście obserwowani. Ta osoba do Was przyjedzie lub napisze, no i będzie karta wyboru. E, e, kochani, więc musicie uważać, tak? Pokazuje mi się tutaj komunikacja i to dwie od mężczyzny, który taki będzie mm, albo przy pracy lub facet, który ma swoją własną firmę. Może ciężko pracować rękami, tak, czyli coś przy czarnym takich rzeczach, nie wiem, smoła, no miesza z tym mechanik samochodowy, coś takiego. To kochani, tutaj uważajcie, bo będzie komunikacja, ale też będzie coś niefajnego. No, ktoś zbiera na, na wasz temat jak najwięcej informacji. Muszę tu powiedzieć, że jest osoba, która chce żyć, tak? Chce mieć dobre mm, znajomości w swoim otoczeniu, ale w, tak wcale w siebie nie wierzy, nie wierzy, że osiągnie jakikolwiek su- ten sukces. A dlaczego? Bo, kochani, ma partnera, ma osobę taką, która jest manipulantem, nie? No. Dobra, panny, to by było na tyle. A, jeszcze wam powiem, będziecie gdzieś wyjeżdżać, tak? Jeżeli będziecie gdziekolwiek wyjeżdżać, kochani, będziecie w takim środowisku, że e, będzie jakaś fajna rozmowa, komunikacja, ale wy i tak, i tak będziecie się czuć e, od środka bardzo, bardzo samotni. E, słuchajcie, może, może tam poznacie właśnie osobę, która wam też coś uświadomi. To mogę powiedzieć. Dobra. I to by było na tyle. Moje kochane panny, życzę wam wszystkiego dobrego. Życzę wam zdrówka, dużo sił, kochani. I żeby cała prawda wyszła na jaw i żebyście byli ostrożni, bo macie tutaj osoby dwulicowe, macie osoby, które was obserwują i żebyście się nie dały. I tego wam życzę. Wiecie, Złoty Tarot jeszcze będzie robił takie czytania w tygodniu. Powiedziałam, ciągnie wilka do lasu, no to niestety, niech ciągnie, wilk musi robić czytania. I takie czytanka dla was będę robiła. Życzę wam wszystkiego dobrego, pozdrawiam, buziaczki, pa pa.